Dobra, tu nic nie ma. Aha. To nie wygląda zbyt ciekawie. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Fuck, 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 fuck. Szybko, szybko. Nie tu. Fuck. Przestań mnie gonić. Okej. Wskakuj, wskakuj! Ha! Kij ci w dupę. Nie ze mną te numery. Mnie się nie da tak łatwo zabić. Hehe. Nie, nie wyjdę za ciebie. No ale. Ale coś czuję, że to jeszcze nie jest koniec. Takie kuźwa mam pieprzone wrażenie po Outlaście. Coś czuję. Tak jak kuźwa myślałem.
One more. I try and I try. You all betrayed me.
Wszyscy cię zdradzają, ta?
You can hang like the rest of them. Yeah, heavier than you look. Yeah. If this is you on the honeymoon, I hate to imagine our anniversary.
Cycki. A. O.
Hold still. God damn it, what are you? No, damn it, darling. No, you need to behave.
No.
We could have
O.
been beautiful.
To głowa, tu są flaczki. Mogę to udokumentować? N. Nie żyje. Chirurg amator. Przyszły ojciec, mąż. Jego wnętrzności poszarpane i wywleczone na zewnątrz. Staram się nie śmiać. O Boże, Lisa, przysięgam, że się staram. No, tu są flaczki na przykład. Się drzwi otworzyły. No, przynajmniej gościa mamy z głowy. Ale chirurg jeszcze, znaczy nie chirurg, tylko ten kucharzyk, ten kanibal, lekter. Jeszcze żyje. To mi się kuźwa fest nie podoba. O. Mail World. Przypomina mi to podstawkę Outlasta. Mail World. Okej. To co mamy? No, wczytywanie mamy. No dobra. Niech się wczyta. Co? A? N. Płonąca kaplica gdzieś w oddali. Nawet nie wiedziałem, że mamy kaplicę. Gdzie jest Bóg, gdy najbardziej go potrzebujesz? To już jest ten etap, co ten ksiądz spłonął? Czy nie? Czy jeszcze tu Milesa nie ma? O, ktoś tam był? Żołnierze.
Kind of sick fuck would do this to somebody? Even damn pants.
Trigger. Korporacyjne gliny, najemnicy, prywatni konkratorzy, czy jak ich tam teraz nazywają, są tak samo bezużyteczni jak reszta z nas. Muszę się stąd wydostać, uciec stąd. A to jest Trigger.
Not all have to abandon. Let's wrap this up and get back to the truck.
Z windy go wyciągnęli. To czyli ten już tu jest.
Trager martwy? Się oznaczałoby to, że już Miles tu jest. Do Helen Grant. Szanowni Państwo, wstępne czynności związane z bezproblemowym wycofaniem Rudolga Wernicke z administracyjnych i finansowych struktur kompleksu Mount Massive zostały już zainicjowane. Zaawansowany wiek doktora Wernicke zapewne zneutralizuje wszelkie podejrzenia osób trzecich oraz samych pracowników, wśród których nazywany był pieszczotliwie strażnikiem krypty. Formalnie rzecz ujmując, doktor Wernicke zmarł lata temu. Rozumiesz, pacjenci 14306-8, 14279-1 oraz 14868-1 zostali już wyznaczeni do przeniesienia. Wszyscy jesteśmy niezmiernie podekscytowani możliwościami zysku, jaki może przynieść nam nowy projekt. Podczas przeglądania dokumentów doktora Wernick nie natrafiłam na żadne informacje odnośnie trzech śniących świadomie. Wydaje mi się, iż możemy założyć, że doktor Wernick był na tyle rozkojarzony częściowym sukcesem Billy'ego Hope'a oraz swoją własną przypadłością, że zignorował prawdziwie istotne odkrycie. Nawet minimalne wykorzystanie tej metody jest trudne do przecenienia. Mam jedynie nadzieję, że nowy ośrodek badawczy będzie zabezpieczony w stopniu umożliwiającym przebywanie w nim kobiet i będę mogła na własne oczy obserwować stosowane metody. Czyli nowy środek badawczy? Czy to jest zapowiedź kolejnej części? Czy bo teoretycznie została zapowiedziana nowa część Outlasta. Teoretycznie została. Tak. Już Trager jest martwy. Czyli Upshur już tu jest. Miles. Nie pikaj. Okej. Miles już tu jest i załatwi Tragera.
Okej, nic nie ma, mamy końcówkę baterii. O, jest zapisywanie. Już ładniejszy pokój. Znaczy pokój. Pomieszczenie ładniejsze. No ale dalej są trupy. Czy my nie znamy tego? Tak, znamy to pomieszczenie. To bardzo dobrze. Miles, którędy wszedł? Nie pamiętam już. Coś tu mamy? Tu była bateria. Jak Miles, a? Dobra, teraz już nie ma. Dokumenty. Zezwolenie na przeniesienie pacjentów jakiś tam z ośrodek badawczy Markow Madmosil do Markow Ald, ośrodek Zeichner. Uwaga, poziom protokołu bezpieczeństwa potrójny czarny. Chemiczne środki uspokajające, fizyczne unieruchomienie oraz oddzielne adaptacyjne komory hiperbaryczne powinny być użyte podczas transportu. Stymulujące środki chemiczne wysoce zalecane dla personelu w obrębie 500 metrów od transportowanych pacjentów. Wszelkie próby nawiązania komunikacji powinny być uznane za halucynacje i zignorowane. Jakiekolwiek grymasy twarzy nie powinny być interpretowane jako pogorszenie stanu pacjentów. Pacjenci pomimo utraty wzroku są świadomi otaczającego ich otoczenia. Uwagi! Poświadczenia bezpieczeństwa dla projektu Walrider nie obejmują uzyskania informacji na temat pacjentów takich oraz nowe poświadczenia bezpieczeństwa zostaną wydane wraz z wytycznymi bezpieczeństwa. No nieźle, że się tak wyrażę. Coś tu jest? No tu były dokumenty. To pamiętam. Dużo pamiętam z Outlasta. Tu się ten gościu schował jakiś. No. A to już jest zablokowane. No bo tam się wspinaliśmy. Tam nie chcę iść. O, to już są znajome tereny. Wyjście jest, wyjście. Jak jest wyjście, to mi się to podoba. Dobra, zmieńmy baterię. Żeby wyjść na fullu. Na fullu.
Mr. Park.
A to jest ten.
How the fuck are you still alive?
Jeremy Blair, mój przełożony. Człowiek, który z chęcią przyglądałby się, jak obdzierają mnie ze skóry, posypują solą i gwałcą. Byleby dało mu to awans i kilka martini. Ranny, umiera, o ile już nie umarł. Próbuję mu współczuć, naprawdę, próbuję. Ale nie ma mowy o tym, żeby zatrzymał mnie przed wydostaniem się z tego zapomnianego przez Boga miejsca. Lisa, wracam do domu.
Let's make a deal? Fucking die already. No one can know. No one. Oh, God. Oh, Christ in heaven. How did you? No! No! No, please! No! No!
Jestem ranny. Całkowicie go rozwaliło. Jaka muzyka się włączyła. Jesteśmy na zewnątrz. To wojskowe pojazdy. A wyważyli bramę. Mount Massive. Samochód Milesa Upshura. Drzwi się świecą.
Rozwali bramy.
You press that button, there's no going back, Mr. Park. There's enough hard evidence in that video file to make a world of shit for our friends at Murkoff. We got out of Mount Massive alive, and we've done everything in our power to cover your tracks. But our enemies are twitching and malicious corporate paranoiacs with resources you're too moral to imagine. You won't be the only target. Anyone you care about, your wife, your child, they'll be nothing to Murkoff but ways to hurt you. I need you to understand the bridge you're crossing here. You will do irrevocable damage to the company. You might even get close to something like justice. But once you click upload, your life is over. Everyone you love is fucked. But it's the right thing to do. Is hurting Murkoff worth that much to you?
No nieźle. Szczerze trochę zawiodłem się na zakończeniu. Myślałem, że będzie bardziej takie wow, dupę urywa. To po prostu on ucieka i wysyła nagrania, jego życie jest w niebezpieczeństwie, jego rodziny też i tak dalej, i tak dalej. Ale było coś tam mówione o nowym ośrodku badawczym, więc to jest pewnie też nawiązanie do tego, że będzie druga część, bo będzie, już są takie informacje. Nie wiem, czy to będzie utrzymane w takiej samej konwencji jak to, ale niech będzie, niech będzie. Prawdopodobnie zagram też w drugą część Outlasta. Jednakże na tym dodatku się zawiodłem trochę. Dużo czytałem opinii nawet na Steamie, że ta gra, ten dodatek jest lepszy od podstawki. Nie wiem, w czym on ma być lepszy. Strachu było jeszcze mniej niż w podstawce. Gościu z piłą, któremu nic się nie stało, też mnie trochę tak dobił, bo powinno coś mi się stać. Tak samo jak grubego rozszarpał ten duch, choć bliźniakom też się nic nie stało. Ale spotkaliśmy grubego i bliźniaków i Traegera, co prawda martwego, ale zawsze, ale zawsze.
Za dużo gory, stylizacji gore. Czym jest gore? Gore jest takimi flakami wszędzie, tak dalej, tak dalej. Flaki, ręka, noga, mózg na ścianie, dużo krwi. W podstawce było to jeszcze unormalizowane, ale tutaj trochę przegięli. Jest za dużo tego, że aż się normalnie żygać chce. Gościu grający w kosza głową strażnika, czy tam nie wiem kogo, czy kobieta z głową faceta w pochwie. Moim zdaniem jest to trochę przesadzone. No w sumie, czy ten amator chirurg zakochany, pokazywanie, jak on przerabia facetów na kobiety nieudolnie, to też było słabe, w sumie moim zdaniem, było przesadzone, zbyt, zbyt dużo tego na tak krótką grę, ona ile? No max, max 2 godziny, nie dłużej, ale no niech będzie, że tak jest. W sumie liczyłem na to, że ten gościu zginie, ale myślałem, że to będzie bardziej wow, a nie, że go duch zabije. Tak samo jak grubego w podstawce, bo to było to samo też. Tutaj też ten gruby nas tam wtedy goni, nas złapał ostatecznie, ale jednak długo załatwił. Tutaj też, znaczy on nas nie gonił, on leżał sobie i chciał nas zabić. No i też nas jakby chciał zabić, no i duch nas uratował. Później te pojawienie się ducha poza tym budynkiem, już to było dla mnie przesadzone. On powinien znajdować się tylko w budynku, ponieważ no z nim był związany. No ja wiem, że tam w podstawce był moment, gdzie on przelatywał w kanałach, czy tam pojawił się w jakimś tam miejscu, ale to jednak dalej jest ten Mount Massive zamknięty teren. Tam już się, znaczy on na dworzu się nie pojawił ani razu chyba w podstawce, o ile się nie mylę. On tylko w budynku, więc i tam powinien zostać. No ale dobra. No zawiodłem się na tym dodatku, ale jednak miło się grało. W sumie nic nie zostało dodane poza nowym bohaterem i antagonistami, nowymi miejscami, które zwiedzaliśmy. Tak to żadnych usprawnień, żadnych nic. No może z tą nogą złamaną, na początku przebitą, później złamaną. No ale nic. Ja się zastanawiam, jaką byście chcieli obejrzeć następny horror. Znaczy, jaki byście chcieli, czy tam survival horror, czy może teraz coś z zombiaczkami. Zobaczymy, a w międzyczasie będę się z wami żegnał, a więc cześć, nara, hoja i do usłyszenia w kolejnych seriach Zagrajmy w. Na razie.